Ja to wiem. Witaj, Marino. Co za miła niespodzianka. Posiedzenie wcześniej się skończyło? Nie było o czym mówić. Wyniki są dobre. A co ty tu robisz? Chciałam zapytać, czy mogłabym tu pracować? W naszej firmie chcę, żebyś się uczyła. Przecież się uczy, prawda? Jest pilną i bystrą uczennicą. Mogę się uczyć i jednocześnie pracować. Dobrze? Będziesz pracować z Laurą. Będziesz robiła odbitki, parzyła kawę, po prostu pomagała. Będę Twoją asystentką. Musisz się nauczyć parzyć kawę. A będziemy Ci płacić 2000 peso. Aż 2000? Już się czuję milionerką. Naprawdę? Matilde mnie przyjęła. Bierzemy ślub. Dlaczego tak szybko? Pomieszkajcie ze sobą. Poznajcie się lepiej.

Opowiem wujowi o swoim ślubie. Dziś pocałowałem Marinę. Słucham? Zupełnie oszalałam. Nie powinnam było. Ale jak miałam się oprzeć twojej sile, twojej męskości. Muszę iść. Mam zostać? Kim jesteś? Muszę ci coś wyjaśnić. Nie kocham Adriany. To matka zmusiła mnie do małżeństwa. Nie kocham żony. Nie mogę przestać myśleć o nim. Panienko Przenajświętsze wyrwi go z mojego serca. On jest żonaty. Kawka dla Don Guillermo. Muszę spróbować. I jak? Laura parzy świetną kawę. Ty też. Jest bardzo smaczna. Sama wszystko zrobiła. Może zrobić kawę Eliasowi. Niech i on się napije. Złóż mu gratulacje, żeni się. Coś takiego. To wspaniała nowina. Zanieś kawę Rikardowi. Jedak pracuje cały dzień bez wytchnienia. Pyszna kawa. Odbiło ci? Jak mogłaś oddać się nieznajomemu? Typowi w masce? Dlaczego tak rozpaliły mnie jego pocałunki? Czemu to zrobiłam? Z rozpaczy. Jestem młoda i potrzebuję miłości. A skoro mąż nie chce mi jej dać,

Przepraszam. Miło cię widzieć w filmie. Laura powiedziała, że to twój pierwszy dzień w pracy. Don Guillermo jest kochany. Dał mi stanowisko. Zaczekaj. Dlaczego nie zeszłaś na kolację? Bo się uczyłam. Serio? A może nie chciałaś mnie widzieć? Spraw, aby tych dwoje odnalazło spokój i harmonię dusz. Niech będzie między nimi miłość Ricardo i Adriana. Pani Alberta prosi, żeby Pani Adriana zeszła na dół. Słyszysz mnie? Święci Państwo, to czarownica. Pani Alberto, Lazara powiedziała Adrianie, że chce z nią mówić? To niedopuszczalne, żeby Adriana buntowała Matilde przeciw Eliasowi. Musi pani coś wiedzieć. Co takiego? Chodzi o Lazara. Nie lubię plotek między służbą. To nie plotka. Nazara jest dziwna. Zachowuje się tak, jakby nie miała kontaktu z rzeczywistością. Żyje tylko dla pani Adriany. Nazara jest powściągliwa w okazywaniu uczuć. To normalne, że kocha Adriany. Zajmowała się nią od dziecka, gdy zmarli jej rodzice i dopilnowała jej wykształcenie. Ja to świetnie rozumiem, ale przed chwilą coś odkryłam. Nigdy jej nie lubiłam. Zawsze taka poważna i tajemnicza. Tylko te płonące oczy. Bez dramatycznych opisów. Właśnie zobaczyłam, że to czarownica. Co takiego? W pokoju ma ołtarzyk do czarnej magii. Jesteś pewna? Widziałam, jak się modliła do zdjęcia pana Ricarda. Do mojego syna? Na pewno na prośbę Adriana. Wie, że Lazara jest czarownicą i prosiła o zaklęcie, żeby mój syn ją kochał. Jak wiadomo, czary nie działają. Zostawią w spokoju. Ona nikomu nie zrobi krzywdy. Ja się boję czarów, nikomu o tym nie mów, jeśli Guillermo się o tym dowie, wyrzuci Nazarę z domu, a ona jest dla Adriany jak matka, Wejdź. przepraszam.